Myśli w głowie wokalista Iron Maiden nie dawały mu spokoju. Bruce Dickinson w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku czuł, że chce odejść z Iron Maiden. Nie wiedział natomiast, jak te informacje przekazać swojemu menedżerowi, a także przecież przede wszystkim samemu zespołowi. Bruce wspominał: Wydeptałem ścieżkę w kuchni, myśląc godzinami o wszystkim i jakkolwiek przekonywałem się ciągle, że dobrze robię, to wciąż jak bumerang powracało do mnie pytanie, co naprawdę chcę robić. Musiałem się zatrzymać, bo to zaczęło być nieprawdziwe. Przestało być dla mnie wspólnym marzeniem. Rod przyleciał do mnie do Los Angeles, puściłem mu kilka kawałków i widziałem wyraz jego twarzy. Więc usiedliśmy razem i zacząłem. Jak słyszysz, to zupełnie coś nowego. To ta dobra nowina. Zła to taka, że chcę odejść z zespołu. Powiedział wtedy jakoś tak. Przypuszczam, że to dobrze przemyślałeś. Odpowiedziałem: tak, przemyślałem to i chcę odejść z zespołu. Bruce dodawał: Rod milczał, więc ciągnąłem. Może mi się uda, może wszystko spieprzę, to zależy ode mnie. Ale robię to, bo nie mogę tak dalej. Tak po prostu czuję. Muszę zrobić coś innego. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek o Iron Maiden i ich kryzysie z lat dziewięćdziesiątych. Jeśli chcecie odcinki o Ironach oglądać na naszym kanale częściej i gęściej, możecie zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, a także oczywiście subskrybować Pełną Kulturkę, żeby takowych odcinków nie przegapić. Bruce Dickinson zdawał sobie sprawę, że sytuacja jest, no delikatnie mówiąc, niezręczna. Iron Maiden mieli przecież jeszcze do odegrania drugą część trasy promującą płytę Fear of the Dark. Wokalista powiedział menedżerowi, że może zadzwonić więc do Steve'a Harrisa, lidera Iron Maiden, i o wszystkim mu opowiedzieć. Menedżer Rod Smallwood odradził mu jednak wykonanie takowego telefonu i powiedział, że to on się tym wszystkim zajmie. Bruce wspominał to autorowi książki Iron Maiden Run to the Hills, Mickowi Wallowi, następująco. Tak więc Rod wszystkich poinformował. Wtedy powiedziałem, że mogę z nimi kontynuować trasę. Nie żywiłem przecież do nikogo żadnej urazy. Nie byłem na nikogo zły, więc mogłem zrobić tak, jak chcieli. Jeśli chcieliby, żebym z nimi dalej koncertował, to bym koncertował. Gdyby chcieli, żebym z nimi nagrał jeszcze jeden album studyjny, to też bym to zrobił. A jeśli chcieli w tym momencie odciąć się ode mnie kompletnie, to też bym zrozumiał. Cokolwiek by chcieli, żebym zrobił, to bym zrobił. Naprawdę. Tak właśnie na pewno powiedziałem. Steve Harris, który przecież tym okrętem o nazwie Iron Maiden zarządzał, no lubił mieć pewność, że ktoś jest z nim albo na sto dziesięć procent, albo wcale. Tak było przecież z Adrianem Smithem, który nie do końca potrafił się określić, czy chce zostać, czy chce odejść. Steve więc w zasadzie podjął decyzję za niego. Uważał po prostu, że muzyk, który nie chce być w Iron Maiden na dobre i na złe, angażując się na maksa we wszystko, co robią, no lepiej, żeby odszedł i poszukał sobie miejsca gdzie indziej. On chciał mieć w swojej załodze zgraną paczkę, która za Iron Maiden dałaby się pokroić. Steve Harris następująco wspominał ówczesny bieg zdarzeń, oczywiście Mickowi Wallowi, autorowi książki Run to the Hills. Mieliśmy przerwę w trasie i w czasie tej pauzy Bruce poleciał do Los Angeles, żeby nagrać swój album solowy. Tak czy owak, jakieś dwa czy trzy tygodnie przed rozpoczęciem drugiej części trasy promującej Fear of the Dark, skończyłem pracę nad miksowaniem albumu live i pojechałem na tydzień do Portugalii, odpocząć trochę przed wznowieniem prób, kiedy nagle zadzwonił Rod i powiedział, że do mnie przyjeżdża. Steve Harris kontynuował swoją opowieść.
Pomyślałem, hmm, trochę to dziwne. Rod przyjeżdża specjalnie, żeby się ze mną zobaczyć. Czułem, że coś się święci. No i powiedział mi wtedy, że Bruce chce odejść z zespołu. Najwyraźniej Rod powiedział Bruce'owi, żeby do mnie nie dzwonił. Nie wiem dlaczego, bo szczerze mówiąc raczej wolałbym to usłyszeć osobiście od Bruce'a. Wszyscy wiedzieliśmy, jakie są powody. To przez te solowe albumy, no i interesowało go tyle różnych rzeczy, to znaczy książki, praca w telewizji i tak dalej. Wiedzieliśmy, że z czegoś prędzej czy później będzie musiał zrezygnować. Korzystając z waszej uwagi, chciałbym was poinformować, że od niedawna możecie pełną kulturkę wspierać dobrowolnymi, dowolnymi kwotami. Uruchomiliśmy bowiem nasz profil na stronie Buy Coffee to i poprzez tę właśnie stronę możecie nam postawić przysłowiową kawę. Jeśli lubicie naszą robotę, możecie oczywiście nas wesprzeć, jeśli chcecie, a my za każde takie wsparcie jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Link znajdziecie w opisie. Steve'a oczywiście zabolała chęć Bruce'a, żeby zespół Iron Maiden opuścić. Jednak najgorszy w tym wszystkim był timing tej decyzji. To znaczy, gdyby Bruce powiadomił go o tym w bardziej właściwym momencie, po zakończeniu trasy, a przed rozpoczęciem nagrań nowej płyty, no to byłoby pewnie lepiej, natomiast tutaj była do odegrania jeszcze cała druga część trasy, a bilety na niemal wszystkie koncerty były już wyprzedane. Steve wspominał Mickowi Wallowi. Pomyślałem sobie wtedy, cholera, co my teraz zrobimy z trasą? Większość biletów na koncerty było już sprzedanych. Rod powiedział wtedy. Zgodził się brać udział w trasie i powiedział, że zrobi to z ochotą i tak dalej. Najpierw powiedziałem tak, jak możemy razem jechać w trasę i patrzeć ludziom w oczy, wiedząc, że jest pośród nas ktoś, kto najchętniej by tu nie był. Wtedy Rod powiedział. Powiedział, że jest na to przygotowany i że odejdzie po skończeniu trasy i że to może być takie sympatyczne pożegnanie i takie tam. Więc powiedziałem, dobra, jak tak, to niech tak będzie. Teraz po czasie całkowicie tego żałuję. Steve Harris na temat odejścia Bruce'a wypowiadał się też w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na łamach polskiego pisma Tylko Rock. Na pytanie Wiesława Weissa, czy odejście Bruce'a z zespołu było dla niego dużym rozczarowaniem, odpowiedział. Nie, nie zupełnie, chociażby dlatego, że od dawna spodziewałem się, że to zrobi. Nie spodziewałem się tylko, że zrobi to akurat w takiej chwili, kilka tygodni przed trasą, ale od dawna wiedziałem, że to musi nastąpić. Bruce już parę lat wcześniej stracił serce do tego, co robił. Szamotał się, walczył rozpaczliwie o to, by praca w Iron Maiden znowu zaczęła go bawić. No bo jeśli to, co robisz, już cię nie bawi, najlepiej dać sobie spokój. Steve dodawał jeszcze. Myślę, że Bruce powinien był odejść już dawno, dwa, może trzy lata wcześniej, ale jakoś nie mógł się na to zdecydować. Czy ja wiem, może potrzebował forsy, jaką gwarantowała mu praca w Iron Maiden? Steve swoją ostatnią wypowiedź skwitował śmiechem w tym wywiadzie, natomiast no, kiedy dowiedział się o decyzji Bruce'a, no to do śmiechu mu, delikatnie mówiąc, nie było. Szczególnie, że przechodził wtedy trudny czas w swoim życiu osobistym. Mickowi Wallowi opowiadał to następująco. Byłem wtedy w trakcie sprawy rozwodowej, więc byłem naprawdę w psychicznym dołku. Pomyślałem, kurna, wszyscy czekają, aż znajdę w sobie siłę, żeby przez to przejść, a ja po prostu ich w sobie nie mam. Można powiedzieć, że trochę się nad sobą użalałem. Kiedy rozmawiałem z Dave'em przez telefon, to miałem wątpliwości, czy ciągnąć trasę dalej, czy nie. To przez to, że miałem te kłopoty. Kiedy indziej powiedziałbym sobie tylko, a mam go kurwa gdzieś, znajdźmy po prostu kogoś innego. Ale w tym konkretnym momencie byłem w takim dołku, że myślałem tylko, nie mam siły na to wszystko.
Później nastąpił pewien przełomowy moment, kiedy to panowie z Iron Maiden wykrzesali w sobie siły i motywację do dalszego grania, no mimo że ważne ogniwo opuszczało ich szeregi. Ogniwo, które jednak miało z nimi za chwilę pojechać przecież w trasę koncertową. Do tegoż przypływu motywacji do działania doszło podczas jednej z prób, na której akurat Bruce'a nie było. Tam panowie sobie piwkowali i wzajemnie się nakręcali. Dave Murray wspominał, jak to było. Wszyscy siedzieliśmy i gadaliśmy. To była chyba pierwsza od dłuższego czasu poważna rozmowa między nami, jakiej od dawna nie prowadziliśmy. I nie pamiętam, co ktoś akurat powiedział, ale w pewnym momencie miałem dosyć tego gadania i powiedziałem: słuchajcie, dlaczego tak właściwie mamy się poddać z jego powodu, a pieprzyć go? Dlaczego mielibyśmy przez niego nie grać? Nie myślałem o tym za dużo, jakoś tak wyszło. Ale wszyscy to podchwycili i zaczęli mówić: no właśnie, pierdolić to, nie musimy teraz kończyć ze wszystkim, z jakiej racji? I nastroje nam się poprawiły. Steve Harris nawiązywał do tej sytuacji, opowiadając: Dave jak gdyby dał mi siłę do tego, żeby wierzyć, że nie powinniśmy się poddawać. Pomyślałem sobie, racja, ale byłem głupi, że tak w ogóle myślałem. Nie postanowiłem się wtedy poddać, ale myślałem, że nie mam dość sił w sobie. Ale w końcu Dave dał mi tę siłę. Jak tylko to powiedział, to pomyślałem sobie, racja, odchodzi. I co z tego? Damy sobie radę. I od tej pory było w porządku. No i wiecie, jak to jest. Czasem możecie się z kumplami naprawdę mocno zmotywować i nakręcić na coś w jakiejś konkretnej chwili, natomiast później rzeczywistość no, weryfikuje pewne rzeczy. I w tym przypadku takową właśnie weryfikacją był powrót na trasę koncertową. Steve wspominał to Mickowi Wallowi. Na początku było dobrze, mieliśmy konferencje prasowe i wszystko grało. Dogadywaliśmy się i w ogóle, ale kiedy wróciliśmy na trasę, no wiesz, nie spodziewałem się oczywiście jakiegoś wielkiego zapału, bo przecież odchodzi, no nie? Więc nie oczekiwałem tego. Nie spodziewałem się, że będzie spoglądał publiczności głęboko w oczy czy coś takiego. Spodziewałem się natomiast, że wyjdzie i w sposób profesjonalny zaśpiewa. Szczerze mówiąc, wszyscy byliśmy zdania, że było z nim coś nie tak i że trudno by to było nazwać występem. I najgorsze było to, że jeśli tak cholernie miał w dupie całą trasę, to można by to było do pewnego stopnia zrozumieć, ale to był taki trudny moment. Robił to bez cienia entuzjazmu. Steve dodawał: Przecież mieliśmy zebranie i uzgodniliśmy, że nie będziemy się zajmować jakimiś kłótniami czy czymś takim, bo jeśli tak zaczniemy, to będziemy musieli odwołać trasę, a musimy myśleć o naszych fanach. Musimy wychodzić na scenę i dokończyć trasę, po prostu musimy przez to przejść. Steve dodawał też, że gdy grali na przykład w Paryżu, a Paryż super miejsce, prestiżowe i tak dalej, mnóstwo mediów, fotoreporterów, no to Bruce'owi chciało się wtedy nieco bardziej niż chociażby w Nicei czy w Montpellier. Steve mówił: kiedy grał w Nicei czy Montpellier, gdzie to nie ma takiego znaczenia, to śpiewał tragicznie, cholernie tragicznie. Mamrotał tylko, praktycznie nie śpiewał wcale. Któregoś wieczoru podszedłem do technicznego i zapytałem, co się k***wa dzieje, że go w ogóle nie słyszę. Nastawił go na full i powiedział: słuchaj, ze sprzętem jest wszystko ok, on po prostu mamrocze do mikrofonu, taka jest prawda, zapytaj się kogokolwiek.
Bruce Dickinson odbijał oczywiście piłeczkę w stronę Steve'a, opowiadając Mickowi Wallowi, jak to widział, następująco. Moje nastawienie w tej sprawie było takie, że wydawało mi się, że to nie będzie dla mnie problemem po prostu wyjść i zaśpiewać. Mogłoby być wspaniale, fajna atmosfera i tak dalej, ale atmosfera nie była najlepsza i to nie z winy zespołu. Pojawiła się, kiedy wyszliśmy na scenę. Fani Iron Maiden wiedzieli, że odchodzę. Wiedzieli, że to są ostatnie wspólne koncerty i zdałem sobie nagle sprawę, że dla frontmana taka sytuacja jest prawie nie do zniesienia. Miałem wyjść i powiedzieć, no no, ale mamy dzisiaj super wieczór. To oni pomyślą sobie wtedy, ale świnia, odchodzi i mówi, że jest super. A może miałem wyjść i powiedzieć, słuchajcie, naprawdę przepraszam, że odchodzę. Nie, żebym chciał wam zepsuć wieczór, ale wiecie, odchodzę. Rozumiesz? Co byś powiedział w takiej sytuacji? Bruce dodawał. Nagle zdałem sobie sprawę, że nie mam pojęcia, jak to rozegrać, bo przecież każdą osobą, która tam przyszła, musiałem miotać dwojakie uczucia w związku z sytuacją. Ja tego nie wiedziałem i zespół też tego nie wiedział. Steve oczywiście odpowiadał, że Bruce w mniejszych miastach nie angażował się tak bardzo jak w tych prestiżowych, gdzie było mnóstwo mediów i prasy i że generalnie w tych większych miejscówkach nie miał żadnych problemów z energicznym występem. No a Bruce oczywiście odpowiada, że Steve nie ma w tej kwestii racji. Gówno prawda. Śpiewałem zawsze naprawdę dobrze. Postanowiłem jedynie, że na koncertach nie będę się zgrywał na szczęśliwca, skoro atmosfera jest nieciekawa. Jaki by to miało sens, gdybym chodził w koło i robił z siebie pana niezastąpionego, jeśli za sześć miesięcy miało mnie tam nie być? Bruce dodawał. Dopiero gdy wznowiliśmy trasę, zdałem sobie nagle sprawę, w co się wpakowałem. Najprawdopodobniej byłem zbyt naiwny, żeby to sobie wcześniej wyobrazić. Ale odpowiadam, tak, próbowałem. Próbowałem tak mocno, jak mogłem, każdego wieczoru, ale mimo że starałem się jak mogłem, czasami po prostu to się nie udawało. Koncert rockowy powinien być wspólnym świętowaniem, to nie może być przecież stypa. Jeśli chcecie zobaczyć u nas więcej odcinków o Iron Maiden, no to zostawcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby takowych odcinków o Ironach, ale też innych zespołach nie przegapić. Piękne dzięki i do zobaczenia.